Słuchajcie uważnie, co wam opowiemy, za tak liczne słuchanie wszystkim dziękujemy.
Noc już była, kiedy Józef do drzwi dobijał, prosząc, aby go wraz z Marią ktoś na nocleg przyjął.
Choć do późna tak chodzili, do drzwi kołatali, miejsc na nocleg nie znaleźli, wszyscy odmawiali.
W żłobie cichej, ubożuchnej, przy drogiej mamusi, leży w żłobie na sianeczku malutki Jezusik.
Leży w żłobie na sianeczku, a nie w kolebusi, rączką świętą błogosławi malutki Jezusik.
Nad stajenką chór aniołów radosną pieśń nuci, przez sen lekką się uśmiecha malutki Jezusik.
Zatrzymajcie się, ludzie, na chwilę, zatrzymajcie się w biegu szalonym, posłuchajcie, dziecina gdzieś kwili, lecz ten głos wrzawą świata stłumiony.
Cicho, cicho i kroku zwolnijcie, bo miniecie stajenkę ubogą, a tam w żłobie wszak kryje się życie. Kto w nim leży, jest prawdą i drogą.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, urodzony w żłobie, witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie.
Pobiegli pasterze do Betlejem szopy, uścisnąć dzieciątku maleńkiemu stopy.
Przynieśli swe dary, pokłon mu oddali, razem z aniołami pięknie zaśpiewali.
Boże wielki dziś zrodzony, co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od swoich pasterzy.
Złota Pani nie niesiemy, bo ubodzą nas pasterze. Za to serce Ci składamy, kochające Ciebie szczerze.
Pokłoniliśmy się Panu, zaśpiewaliśmy skocznie, teraz cicho odejdziemy, niech dziecię odpocznie.
Wszystkie małe dzieci Jezusa kochają i szczerym serduszkiem dają to, co mają.
Witamy Cię, dziecino, co roku z ową radością. Witamy Ciebie, dziecino, gdy pokój ludziom przyniesie, w tę noc pachnącą jedliną.
Przy drzewku i przy stajence śpiewamy Tobie kolędę, splatamy serca i ręce i przepraszamy za błędy.
Bo jakże nie być życzliwym, gdy Bóg się do nas tak zniża? I jakże nie być szczęśliwym, gdy Jezus Zbawca się zbliża?